W zasadzie rysowałam, malowałam od zawsze. Od najmłodszych lat byłam zainteresowana sztuką. Lubiłam czytać o wielkich mistrzach malarstwa okresu renesansu lub oglądać zwykłe rysunki w jaskini Lascaux. Jestem inżynierem technologii chemicznej po Politechnice Warszawskiej, ale zawsze interesowałam się również sztuką. Znalazłam dobrą pracę, dzięki czemu mam stabilność finansową i mogłam zacząć malować to, co czuję, co po prostu mi się marzy, a nie to, co się sprzeda lub żeby się koniecznie komuś spodobało. I tak oto zaczęłam malować najpierw morskie małe pejzaże. Są to prawdziwe miejsca, jak Etretat we Francji czy Old Harry Rocks w Wielkiej Brytanii. Później coraz śmielej zaczynałam malować bardziej fantazyjne sceny. Większość moich obrazów przedstawiających fantazyjne sceny są to obrazy, które w jakiś sposób odzwierciedlają moje uczucia, emocje, przeżycia. Każdym obrazem w zasadzie staram się przekazać jakieś swoje przeżycia, to co jest mi bliskie, to co nam bliskie. I tak na przykład mamy tutaj obraz Dom, w którym zawsze ktoś czeka. Jest to obraz, który przypomina mi o moim rodzinnym domu, o moich rodzicach, którzy zawsze na mnie czekają. Jest to dom pośród zieleni, przyrody, zwierząt, bo właśnie taki jest mój dom rodzinny. Moi rodzice mieszkają w bardzo małej miejscowości w województwie podlaskim. Tam spędziłam dzieciństwo i stąd też moje zamiłowanie do przyrody i przedstawiania jej piękna na obrazach. Są to farby olejne. Jeden obraz jest namalowany farbami akrylowymi. Preferuję zdecydowanie farby olejne, bo dają dużo więcej możliwości, mają lepsze krycie i pozwalają uwydatnić głębię. Farby akrylowe dla mnie są troszeczkę zbyt płaskie, ale na pewno szybciej się nimi pracuje i okazjonalnie również ich używam.
Jeśli chodzi o proces powstawania obrazów, to na początek wykonuję bardzo ogólny szkic. Nie zawiera on wielu szczegółów, bezpośrednio na płótnie, nie rozplanowuję swoich obrazów wcześniej na kartkach, jak to robi duża liczba autorów. Po skończeniu szkicu zaczynam malować podmalówkę, bardzo ogólne kształty. Często też obraz podczas malowania bardzo się zmienia względem tego, jaki był plan na początku. Maluję bardzo często, w zasadzie w każdej wolnej chwili. Tak jak wspominałam, pracuję również zawodowo w innej dziedzinie, w chemicznej, więc tego czasu wolnego nie mam aż tak dużo, ale malowanie jest to dla mnie taki stan odstresowania, relaksu. W zasadzie kiedy siadam przed płótnem i zaczynam malować, to wpadam w swoisty trans i nic więcej dla mnie wtedy nie istnieje. Lubię ciszę, zdecydowanie. <laughs> Pomaga mi w skupieniu. Zresztą właśnie jak maluję, to w zasadzie nic więcej nie słyszę. Świat zewnętrzny dla mnie przestaje istnieć, więc ta muzyka, nawet jeżeli by jakaś była w tle, to myślę, że po chwili przestałabym zauważać ją. Najwięcej czasu zajmuje mi opracowanie, wymyślenie tego obrazu. Staram się, żeby zawsze było to coś ciekawego, nowego, innego, więc ten etap zawsze zajmuje mi najwięcej czasu, bo nie da się go wymusić, że siadam dzisiaj, muszę to wymyślić i jutro maluję. No tak niestety to nie działa, muszę mieć impuls, który po prostu spowoduje, że zobaczę w swojej głowie jakiś obraz. I wtedy zaczynam go rysować i malować. Samo malowanie w zależności od liczby szczegółów zajmuje mi od 8-10 godzin takiej czystej pracy malowania do nawet 30. Często też zaczynam jeden obraz, później mam chwilową przerwę z nim i wracam do niego po jakimś czasie i wtedy często zmieniam różne rzeczy na nim. Inspiracją dla moich obrazów są często zdjęcia, które sama wykonuję. Zdjęcia, które robią mi znajomi lub rodzina, dlatego wiele obrazów to też autoportrety. Lubię też przyrodę, las, więc dużo rzeczy, które zobaczyłam, uwieczniłam na zdjęciach, znajduje się też na moich obrazach. Najbardziej inspirują mnie miejsca i emocje.
Nie korzystam z modeli. Jedynym modelem, z którego <laughs> korzystam, jestem ja sama. Tak jak mówiłam, że maluję często ze zdjęć, które ktoś mi zrobił. Oczywiście dodaję siebie, swoją postać w różne scenerie, też te fantazyjne, ale najczęściej jestem to ja lub też ktoś z mojej rodziny, znajomych. Nie liczyłam, ile tych prac powstało, ale jest taka strona OneBit, na której różne galerie wystawiają prace artystów i tam jest około 70 moich obrazów, z czego większość jest sprzedana. Myślę, że około 100 obrazów łącznie by było. Swoje obrazy wystawiam również w różnych stołecznych galeriach. Jedną z ostatnich moich wystaw jest wystawa w Bibliotece Publicznej przy Alei Reymonta 6. Wystawa jest odzwierciedleniem mojej drogi artystycznej, od małych formatów morskich pejzaży po pełne fantazji leśne scenerie.